To jest temat. Podcasty historyczne Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego. Barbaricum. Nieznana karta historii. Sezon czwarty. Goci. Doktor habilitowany Adam Cieśliński. Odcinek czwarty.
Dla ludności kultury wielbarskiej bardzo typowy był tak zwany birytualizm. Jest to forma obrządku pogrzebowego, zachowań pogrzebowych rejestrowana na poszczególnych cmentarzyskach. Chodzi o to, że w tym samym czasie na jednym cmentarzu notowane są dwa obrządki pogrzebowe. Z jednej strony inhumacja, zmarłych składano do grobu, podobnie jak dzisiaj w obrządku chrześcijańskim, bezpośrednio do jamy wykopanej w gruncie, oraz ciałopalenie, a więc część populacji wielbarskiej była palona w ogniu stosu ciałopalnego, a następnie te szczątki ciałopalne składano do niewielkiej jamy w gruncie. Te pochówki inhumacyjne składane były według pewnej powtarzającej się reguły. Otóż zmarłych składano przede wszystkim do jam budowanych na osi północ-południe, a zmarłych składano głową ku północy. Zwykle w pozycji wyprostowanej, na plecach, rzadziej na boku z podgiętymi nogami. Nierzadko w grobach inhumacyjnych archeolodzy natrafiają na pojemniki na zwłoki. Chodzi tutaj o tak zwane trumny kłodowe. Jeszcze rzadziej, przede wszystkim na jednym cmentarzysku w okolicach Elbląga, w Weklicach, zarejestrowano grupę osób złożonych do łodzi bądź części łodzi, które zostały właśnie wykorzystane wtórnie jako trumny. W przypadku obrządku ciałopalnego także mamy do czynienia z dość dużym zróżnicowaniem. Otóż zmarłych składano, czy też szczątki spalone zmarłych składano albo bezpośrednio do jamy wykopanej w gruncie, wtedy mówimy o tak zwanych pochówkach jamowych, ale nierzadko zwłoki wcześniej były składane do odpowiednio przygotowanego pojemnika i to najczęściej były ceramiczne naczynia, ale także archeolodzy nieraz zaobserwowali sytuacje wskazujące, że szczątki zmarłych składano do urn popielnic wykonanych z materiałów organicznych, na przykład z drewna. Bardzo często w tych grobach ciałopalnych notujemy szczątki stosu ciałopalnego. Manifestuje się to bardzo intensywnie czarnym kolorem wypełniska jam grobowych. Ludność kultury wielbarskiej charakteryzuje jeszcze cały szereg cech dotyczących obrzędowości pogrzebowej, a mianowicie z jednej strony elementów, które były składane do grobu, ale także w kulturze wielbarskiej notujemy takie zjawisko eliminacji pewnych przedmiotów z życia codziennego, które znajdywane są w grobach na obszarach ościennych, natomiast w kulturze wielbarskiej ich nie ma, bądź występują bardzo rzadko. Pewnego rodzaju wizytówką kultury wielbarskiej jest bardzo bogate wyposażanie pochówków kobiecych. Wydaje się, że strój kobiecy za życia tych dam był bardzo, bardzo bogaty. On się składał przede wszystkim z zestawu najczęściej trzech zapinek, a mianowicie takich brosz służących do spinania szat. Bardzo często w grobach kobiecych odnajdujemy pozostałości wielobarwnych koli paciorków, paciorków bursztynowych, pochodzących najprawdopodobniej z miejscowych warsztatów, ale przede wszystkim paciorków szklanych importowanych z terenów prowincji rzymskich. Sama technologia produkcji szkła była Wielbarczykom nieznana. Strój męski był natomiast bardzo uproszczony. Mężczyźni najczęściej mieli jedynie jedną fibulę, jedną broszę, która spinała zapewne płaszcz. Oprócz tego w grobach męskich znajdujemy, podobnie jak i w grobach kobiecych, liczne okucia pasów. Często także pojawiają nam się naczynia ceramiczne. Domyślamy się, że pierwotnie w tych naczyniach znajdowały się jakieś napoje bądź jedzenie, które mogło służyć zmarłemu w jego podróży w zaświaty.
Kolejną cechą kultury wielbarskiej jest bardzo rzadkie występowanie broni w grobach i to bardzo mocno kontrastuje ze zwyczajami pogrzebowymi, które rejestrujemy na pozostałych obszarach ziem polskich, przede wszystkim w Polsce środkowej, południowej, na terenie tak zwanej kultury przeworskiej. Oczywiście od tej zasady zdarzają się wyjątki, stąd też można wskazać kilkadziesiąt grobów, gdzie archeolodzy odkryli pozostałości uzbrojenia, w tym, co ciekawe, krótkie jednosieczne miecze. A przypomnę Państwu, że właśnie tego typu elementy uzbrojenia wspominał Tacyt jako charakterystyczne dla Rugiów, Lemowiów oraz właśnie Gotów. Generalnie w grobach kultury wielbarskiej bardzo rzadko występują przedmioty wykonywane z żelaza oraz wyspecjalizowane narzędzia. Kulturę wielbarską też charakteryzuje taki ciekawy model napływu importów rzymskich. Wspominałem już o paciorkach szklanych, które występują na rozległych obszarach Barbaricum dość równomiernie. Natomiast na terenie kultury wielbarskiej notujemy liczne występowanie naczyń brązowych i naczyń szklanych, a na przykład stosunkowo rzadko odkrywane są takie charakterystyczne naczynia ceramiczne określane jako terra sigillata, zdobione nierzadko bardzo ciekawymi, rozbudowanymi reliefami, które to za to są chociażby dość popularne na obszarach Polski Środkowej i Południowej. Kulturę wielbarską charakteryzują także specyficzne formy naczyń, które no, występują na rozległych obszarach zajmowanych przez tę jednostkę kulturową. Tak jak wspomniałem o osadach ludności kultury wielbarskiej, możemy powiedzieć wyraźnie mniej. Otóż wydaje się z tych nielicznych badań, które zostały opublikowane do dzisiaj, że Wielbarczycy zamieszkiwali w domach częściowo zagłębionych w gruncie, tak zwanych półziemiankach bądź ziemiankach, ale także Znane im były budowle naziemne o konstrukcji słupowej. Na niektórych osadach ludności wielbarskiej zarejestrowano także no, dość intrygujące ślady produkcji rzemieślniczej. Wiemy, że na osadach wielbarskich wykonywano, w tym także na masową skalę, naczynia ceramiczne. Oprócz tego mamy ślady produkcji żelaza czy też wapna. Podsumowując tę krótką charakterystykę kultury wielbarskiej, warto zwrócić uwagę na jeszcze jeden element, który wzmacnia hipotezę, że to właśnie na terytorium kultury wielbarskiej można lokalizować siedziby Gotów. Chodzi mi konkretnie o migrację ludności kultury wielbarskiej, do której dochodzi w drugiej połowie drugiego wieku po Chrystusie. W tym czasie populacja Wielbarczyków z Pomorza Środkowego, Zachodniego, z północnej Wielkopolski przenosi się na obszary Polski Wschodniej, prawobrzeżnego Mazowsza, Podlasia, Lubelszczyzny. Wielbarczycy docierają także na tereny Ukrainy, tworząc takie zwarte centra osadnicze, przede wszystkim na terenie Ukrainy północno-zachodniej. Ale materiały o cechach kultury wielbarskiej, świadczące właśnie o migracji tej populacji, znamy z jeszcze dalej położonych na południowy wschód obszarach Ukrainy. Wielbarczycy dochodzą aż do wybrzeży Morza Czarnego, gdzie napotykają inne ludy, przede wszystkim koczowniczych Sarmatów, i razem z tymi ludami tworzą nową jakość kulturową pod względem archeologicznym, ale najprawdopodobniej także nową jakość polityczną. Archeolodzy ten nowy twór, który najlepiej widoczny jest gdzieś od lat trzydziestych trzeciego wieku, określają mianem kultura czerniachowska. Co ciekawe, wtedy, kiedy kultura czerniachowska tworzy się na rozległych obszarach Ukrainy, wtedy także rzymskie źródła pisane notują te bardzo intensywne ataki ludów gockich na prowincje naddunajskie, bałkańskie czy też Azji Mniejszej. To wszystko potwierdza przypuszczenie, że wśród tej migrującej populacji ludności kultury wielbarskiej najprawdopodobniej także znajdowali się Goci.
Wydaje się, że zaobserwowanie tej wielkiej migracji, rozpoznanie jej charakteru, jej dynamiki jest jednym z większych sukcesów polskiej archeologii drugiej połowy dwudziestego i początków dwudziestego pierwszego wieku.
To jest temat. Podcasty historyczne Muzeum Starożytnego Hutnictwa Mazowieckiego.